Siema widzowie, witam was na moim kanale w kolejnym odcinku z House of Slendrina. Miałem już nie nagrywać tej części, tylko zacząć już kolejne, ale postanowiłem, że może jednak spróbujemy tą część przejść, więc zbędnie nie przedłużając, zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję na tym kanale. Ja przesuwam sobie nagrywarkę tutaj wyżej, o ile się da. Da się, dobra. I lecimy jeszcze raz. Difficulty na medium standardowo. I możemy chyba zaczynać. Okej. Mogę się ruszyć? Czy to się ładuje? Ładuje się. I na samym początku zwiększę sobie już obracanie kamery, bo będzie mi ciężko bez tego. Okej, moja taktyka jest taka, że najpierw pozwiedzać pierwsze piętro, potem drugie i na samym końcu wejdziemy do tej piwnicy, jak znajdziemy ten cellar key cały. Więc tak. Zacznijmy od półek. Jest już pierwszy klucz, ale ja sprawdzę pomieszczenia po kolei, więc wchodzimy do pierwszego i mamy jakąś szafeczkę. Musimy uważnie się rozglądać po szafkach. Co się tam stało? W okno mi coś chyba uderzyło, nie wiem, o co chodzi. Przestraszyłem się aż. Dobra, nic tu nie ma, jak widać. Więc możemy iść dalej. I tutaj będzie to zamknięte pomieszczenie, jak pamiętam, tak. Użyliśmy klucza i czy coś tutaj mamy? Mamy kartkę. Się boję tak za bardzo odwracać. O kurde, zapomniałem o tej Angelan w ogóle. Co? Co tam się dzieje? Nie wiem. Uuu, dobra. Tym razem się tak nie przestraszyłem. Więc możemy iść dalej tak naprawdę. Tylko musimy się uważnie rozglądać. Miałem wrażenie, że coś było na tej ścianie. Tutaj jest ta piwnica cała. Ale tutaj też może coś być. O tutaj dokładnie. Ale nic tu nie ma jak na razie, więc możemy jeszcze sprawdzić tutaj. Ale też tutaj nic nie ma. Ale za to mamy drugą kartkę na ścianie. Jeszcze tylko 6. Nie może być trudno, prawda? Tutaj chyba będzie ten pokój z tą Angelem na łóżku potem, jak tam wejdziemy. Ale pierw to ja bym sobie tutaj sprawdził te szafeczki. Tutaj i mamy karteczkę trzecią. Jak się wbiłem na tą Slendrinę, co jest? I nie wiem, czy coś się stanie, jak na ten obraz kliknę. I teraz dopiero zauważyłem, nie zauważyłem tego w poprzednim odcinku, ale ten obraz i faktycznie się zmienił, bo Ta osoba na tym obrazku otworzyła oczy. Dobra. Tu jest ta Angelen. I tu jumpscare, uwaga, dokładnie. I już pamiętam tą grę calutką. Mam nadzieję, że uda mi się tylko ją przejść, żeby nie było znowu, że nie przejdę na drugim odcinku, to już będzie tragedia, nie? O, dobra, udało się. O, dobrze, że się obróciłem tutaj, bo mamy czwartą karteczkę już. Na ziemi też trzeba patrzeć, bo mogą być klucze i wszystko. Tutaj chyba było nic, a nie, jednak jest szafka. I czy tu coś jest? Teraz trzeba się uważnie rozglądać tak naprawdę. I ona mi sama obróciła ekran w tym momencie, bo ja go nie obracałem. Nie ma tu nic? Nie ma, więc możemy lecieć dalej. Nie wiem, co jest po tym, jak znajdziemy te 8 kartek. Ona się za często pojawia teraz w ogóle, zauważyłem. Co tutaj mamy? Nic tu nie mamy. Jakiś klucz czy coś może? Bo tutaj chyba był potrzebny dokładnie. Tu już będzie górne piętro, na które też musimy zerknąć za chwilę. I mamy piątą kartkę. Kurde. Obejrzałbym to wideo, ale nie zrobię tego. Trzeba grać sprawiedliwie. Spróbujemy jeszcze raz, tylko na speedrunie. To musi być full speedrun i w ogóle. Medium, szybciutko. Nie możemy czekać, tylko od razu grać trzeba. Jeżeli się nie uda, to trudno najwyżej. Nie przejdziemy sobie tej części. Zakładam, że i tak w większości tych części nie przejdę i czemu mi tak poleciało w tą stronę jakby sterowanie? Nie wiem. Szybciutko już pierwszą karteczkę mamy. Szybko, no, klikaj się. Ok, tu nic nie ma. Czy tutaj coś będzie? Szafka. Też pusto, nic nie ma. Teraz zajrzymy do tej Angelen tutaj. I czy coś tu będzie? Slendrina mi zaraz na 100% wyskoczy, uwaga. No będzie za rogiem, patrzcie. A nie było. Muszę się uważnie rozglądać właśnie dlatego, że tutaj jest kluczyk. I sobie otworzymy już tamto pomieszczenie na samym starcie.
Czy tutaj też coś jest? Też nic nie ma, ale często tutaj nic nie ma właściwie w tym pokoju, więc tak naprawdę bez sensu go otwierać. I ty, Slendrina, też jesteś bez sensu w ogóle. Ja muszę szybko obracać tą kamerą, żeby ona mnie nie złapała przypadkiem. Ale dobra, możemy lecieć w lewo i sprawdzić, czy tutaj nie będzie przypadkiem drugiej karteczki, bo mi się wydaje, że na tym seedzie tutaj powinna być kartka na ziemi. O tutaj dokładnie, dokładnie jest. To ja już mniej więcej kojarzę te seedy tych przedmiotów. I znowu mnie prawie Slendrina zabiła. Tutaj teraz chyba będzie kartka na łóżko, o ile pamiętam. Więc sprawdźmy, czy się to sprawdzi wszystko, co teraz mówię. Jest. Dobra. Chociaż myślałem, że będzie ona po tamtej stronie, więc to nie jest do końca ten seed, o którym myślę chyba. Albo to się też randomowo jakoś generuje. Muszę się rozglądać za kluczami też. Dobra. Szybciutko wyłazimy z tego pomieszczenia, bo mamy 3 na 8 kartek. A mogę do niej nie podchodzić? Mogę. Ona tam może cały czas siedzieć. Nie wiem, czy czegoś nie zepsuję w ten sposób. Ale niech będzie, że do niej sobie nie podejdę. I widzę kolejną kartkę już. Te pomieszczenia sobie pootwierać mogę, ale no nie chce mi się tego robić teraz. Ale już jedno otworzyłem i tak. Czy tutaj była kartka, czy mi się przewidziało? Chyba mi się przewidziało. Tutaj nie ma, tutaj za chwilę mi Slendrina wyskoczy pewnie, ale jednak nie. Ja nienawidzę takich gier, w których teleportują się potwory właśnie. To są najgorsze gry, tak według mnie. W sensie są straszne na pewno, ale nie lubię ich tyle. Moja opinia na temat tych gier właśnie. Tu nic nie ma, klucza do tego nie mamy. Tu jest wejście na górne piętro. I tutaj mnie chyba Slendrina zabiła ostatnio. Sprawdzimy, czy coś tutaj mamy. Wiedziałem, że ona za mną stoi, bo tak jakby coś poczułem, że nie mogę się ruszyć do tyłu. Czy ona jest taką postacią nie do końca duchową? W sensie nie jest duchem chyba. Że mogę na nią jakby wejść. I jak widać tutaj nic nie ma. Sprawdzam ściany dokładnie, żeby nie było, że coś przeoczyłem. Ok. Więc możemy wejść na górne piętro już. Mamy 4 na 8 kartek, więc tutaj nic nie ma. Nie ma, ale mamy piątą kartkę. I pójdźmy najpierw na prawo. Zablokowane, otwarte. Czy tutaj coś będzie?
Wkurza mnie już ta slendrina, ale nic tutaj nie ma chyba. Dokładnie. Ja mam nadzieję, że kluczy nie pomijam, bo one są trudniejsze do zauważenia jak dla mnie. Dobra, chodźmy na prawo. Tutaj obróćmy się na róg, żeby sprawdzić, czy na ścianie nie ma kartki przypadkiem. I uwaga! A nie ma slendriny. Mam nadzieję, że nic nie przeoczyłem, ani nic. Tutaj będzie ten pająk Angel, czy co to tam jest. I czy coś jest w tej szafeczce? Nie ma. Ale i tak sprawdzę, czy tu nie ma klucza, czy coś na ścianie. Czy jak pójdę do tyłu, to się o coś zablokuje. I mam klucz. Możemy od razu otworzyć te drzwi tutaj, bo one są na klucz. Ale sprawdzę jeszcze te pomieszczenia. Czy tutaj czegoś przypadkiem nie ma? Chyba nie. Dobra, więc otwieramy tą szafkę tutaj. I jest kartka. Szósta z 8. Nie wiem, czy jest lepiej niż w poprzednim odcinku, ale... Klucz mamy! Już prawie się zabiłem przez tą slendrinę. Mamy klucz, który możemy użyć teraz na tych drzwiach jeszcze tutaj. Na tym piętrze są. Muszę teraz szybciej się obracać. Tu były te drzwi dokładnie. Jest klucz. I teraz nie mogę zaryzykować zbytnio, bo już jestem prawie na końcu. Zostały mi tylko dwa pomieszczenia do otwarcia, czyli ta kuchnia i jeszcze piwnica chyba. I czy tutaj będzie tak jak ostatnio, klucz albo kartka na tej ścianie? Nie, nie ma. Ale musi coś być w tej kuchni, bo nie może być, że nie ma. Coś tu być musi i jest klucz. Gdzie ja jeszcze nie użyłem klucza? To jest pytanie. Bo ja nie pamiętam już. Czy tam już użyłem? Tak, używałem tam. To na pewno nie jest cellar key, tak mi się wydaje. Bo cellar key... No, możemy sprawdzić, czy to jest cellar key, czy to nie jest cellar key. No nie jest to cellar key. Cellar key prawdopodobnie wyróżnia się od innych kluczy. A jak na razie musimy znaleźć drzwi, których jeszcze nie otworzyliśmy. I chyba już wiem, które to są, bo to są drzwi w biurze. Więc idziemy szybko to ogarnąć. Się jeszcze rozglądam przypadkiem za kartkami, bo mamy 6 na 8 kartek.
Więc coś mi tu nie pasuje. Bo zostały nam tylko jedne drzwi do otworzenia, chyba że tam będą dwie kartki. Ale coś mi się nie wydaje. Chyba że jeszcze są jakieś drzwi, których nie otworzyłem. I tutaj nie ma żadnej kartki, bo ja nic nie widzę. Albo jestem ślepy na tyle. No nie ma, nie ma. Tu gdzie w takim razie mogą być jeszcze rzeczy? Bo nie wiem. Nie mam pojęcia naprawdę. Czy tu coś faktycznie jest w tej półce, bo w tej półce nigdy nic tu nie ma w tym biurze. Dobra, trzeba szukać. Nie ma nic. Ja bym poszukał jeszcze na drugim piętrze, bo tam tak mało przeszukałem. Na przykład te pomieszczenie tutaj, czy coś. Albo kibel bym chciał jeszcze raz przeszukać, bo nie wiem, czy go aż tak dokładnie przeszukałem. Bo ja tu żadnego klucza ani kartki nie widzę. I nie ma już drzwi do otworzenia, więc no. Nie ma, nie ma, serio? To powinno być tak bardziej podświetlane nawet z bliska, tak mi się wydaje. Ale jak się nie uda przejść, to się nie uda i trudno, no. Nie ma, nie ma. Jest kartka. To jeszcze jedna gdzieś musi być. Prawie znowu umarłem. Czyli warto się rozglądać po tym wszystkim tak dokładnie, dokładnie. Może ja muszę do tej Angelen tam podejść, bo nie podchodziłem do niej zbytnio. Teraz tylko kartek szukamy, bo wszystko już zebrałem. Więc lecimy. Jeszcze sprawdzę tutaj, na wszelki wypadek. Kartka, coś, cokolwiek? Szybciutko. Chyba muszę iść do tej Angelan. Tak mi się coś wydaje, bo nie widzę żadnego logicznego miejsca teraz. Więc schodzimy szybciutko na dół. Możemy jeszcze tą kuchnię przeszukać, bo tutaj kartki nie znaleźliśmy, tylko klucz chyba. Więc można przeszukać kuchnię na szybko czy coś. Mam nadzieję, że jest tu kartka finalnie.
Może w tym rogu? Znowu prawie umarłem. Ale nie ma. A może na suficie? Czy coś? Też nie ma. Więc musimy szukać dalej. Na stole był klucz, więc... Kartka nie wiem, gdzie może być. Gdzieś na ścianie, czy coś? Albo przy tych kartonach, bo za kartonami była tamta, więc może? Może tutaj. Tutaj faktycznie nigdy nic prawie nie ma. Przynajmniej na tym seedzie chyba nic tu nie było, więc... Warto przeszukać wszystkie pomieszczenia. Tak dla pewności. Tutaj nie ma nic. Tutaj możemy spróbować przeszukać, bo też nie szukałem zbytnio. Już miałem wrażenie, że ta kartka jest, ale jednak nie. Więc idziemy dalej. Musimy przeszukać dosłownie wszystko, bo tutaj też nie ma. Tam przy piwnicy też nic nie było, jak pamiętam. Więc pozostaje tylko zerknąć na mapę i zobaczyć, gdzie jeszcze się nie było. Ale byłem już wszędzie, tak dosłownie wszędzie. Jedyne to ten pokój został, ale... Spróbować złapać się Angelem? Czy coś? Podejdę do niej. Dobra, jumpscare. I czy coś tu jest? Znowu prawie umarłem. Nic tu nie ma. Nic tu nie ma, dosłownie nic tu nie ma. Nie wiem, czy to ma jakikolwiek sens szukanie tego, czy warto zakończyć już ten odcinek i dać się złapać. Bo ja nic nie widzę, tak dosłownie nic tu nie ma. Albo ta kartka jest jakoś tak schowana, że jest niewidoczna dosłownie. Coś jest? Nie mam. Czy tu przy tej półce coś może być? Też nie ma. Nie ma. Ja nic nie widzę. Jestem ślepy. Albo nie byłem jeszcze w tym miejscu, gdzie jest kartka. Daj się już złapać tej Slendrinie, bo to nie ma sensu. Cześć Slendrina, zjedz mnie i w ogóle. A ja będę już kończył ten odcinek. Mam nadzieję, że druga próba przejścia tej gry się podobała. A już w następnych odcinkach ze Slendriny gramy jej kolejne części. Do zobaczenia i cześć.